Muszę sobie wreszcie znaleźć pracę, bo jestem biedny jak ta mysz kościelna. Ale gdzie się zatrudni? Gdzie mnie przyjmą? O, już wiem gdzie. Dobrze, jakie ma pan uprawnienia? Umiem zrobić pranie, umiem oglądać aż przez 3 godziny na telefonie oraz umiem sobie zrobić płatki na mleku. Jest pan zatrudniony. Dzień dobry, proszę bardzo, zamówienie wam już daję, podaję. A wiecie, jakie przepyszne są te kurczacze udka? Na serio one są kocimi łódkami. Żaba, co ci mówiłem o zdradzaniu firmowych tajemnic KFC? A znaczy to są normalne kurczacze łódka. Haha, no i łatwe 20 zł zarobione. Co? 20 tylko? Ale marne.